Witam ponownie, teraz już z ekranu stąd.
Minecarts and tracks, and also dungeons.
Przywitaj się, mój przyjacielu Chiro.
Then the first major version of the game was released.
Tak, dzień dobry, tu Chiro V3.
Not like released, released, but just available?
A tutaj bezimienny 5, który zapomniał się przedstawić, bo ogląda.
Yeah, pretty much.
Tak.
Fridays became Secret Fridays, where <laughs> random things were added.
Oglądamy transmisję na żywo z
The first being redstone, which allowed
Redstone,
IGN
complex
TNT wybucha.
minecon.
circuitry to be created.
Nie, TNT wybucha.
What, like that thing?
Nie, nie. O.
No, that's ridiculous.
Boom!
Snow worlds were added, so were boats and cows, along with a whole host of new items.
Śnieg! W 1.8 podobno nie miało być biomów śnieżnych.
Oh, and slimes.
Nie widziałem śniegu osobiście.
Are those bloody hopping things?
Slime!
Gee, ugh.
Then, in Alpha, the survival mode was brought to multiplayer for the first time.
Ta.
This allowed for players to battle monsters and survive the night together.
Or just go around gathering creepers and then have them explode on your mate's house?
No, creeperzy, no ja bym się tak nie cieszył.
The next big patch came on Halloween of 2010
O,
I boom.
and introduced the Nether.
Halloween Update, pamiętam go. Wtedy mniej więcej zacząłem grać. I można było do piekła wchodzić już.
This threatening place was full of zombie pigmen and the eerie cries of the ghast.
Super.
Not to mention a considerable amount of lava. The game hit beta.
Kolejny portal do piekła.
Ta-da!
Lots of new things were added in beta, like dispensers, note blocks, cake, redstone repeaters, and beds.
Beta.
The lighting also got a smooth upgrade.
To też pamiętam, jak dodali łóżka i repeatery i w ogóle wszystko to.
Wolves were now on the
Zdaje się
Ale
prowl, and you could tame a
była wersja 1.3.
to jest już historia Minecrafta, no.
pet with a stash of bones.
Jakbyś sobie teraz porównał wersję pierwszą z tą, co teraz była, no to wiesz, bez
Weather was introduced, including snow, lightning
No wiem, wiem.
porównania.
storms, and rain.
O, pogoda, pogoda. W 1.5 została dodana.
Oh, look how cute that wolf is shaking off the rain.
No.
Oh.
We finally found ourselves
Lag. Nie, tylko nie to.
in 1.6 with the introduction of maps.
Dobra, jest, jest. Mapy, ta.
A new way to navigate the endless blocks of Minecraftia.
O, laga miałem.
Ja też. Ale przedtem.
I boom!
Things got pushy in 1.7 with pistons,
<laughs> Ale przeżył.
Przeżył, tak.
leading to some clever contraptions.
Ja bym tego nie przeżył dwa razy.
Ale teraz pistony, o, pistony też w 1.7 dodane. Nie, sorry, mapy chyba były w 1.6.
1.8 gave vastly improved combat
No, możliwe.
W 1.8, co 1.8?
mechanics, allowing the player to
Aha, 1.8 te kopalnie takie wielkie, coś tam.
Katakumby.
sprint, draw back their bow, and land critical hits on their enemies.
Kaniony. Dobra, ile będzie to trwało wszystko? O, jakie fajne.
A new terrain generator was added, along with quirky NPC villages and mighty
O, właśnie, wioski.
Tak.
strongholds.
Teraz co 1.9?
Now comes
O, o, o.
1.9, no o.
the end.
Będzie się zaczynać.
A true
O.
Tak, begin.
challenge awaits you in this unforgiving realm.
Będzie.
But that is something you'll
Tak, na
End, to jest
have
pewno to odkryjemy.
end, to jest ten trzeci świat, end.
for yourself.
I zamyka się Minecraft, nie.
The next page is yours.
Będzie new. O, zaczęło się.
O, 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 o.
To ty? A nie. <laughs>
Welcome to Minecon 2011.
Nie, to ona.
We are so excited to have all of you here. It has truly been amazing to watch the process of everything being built and getting set up and having the flashes of light in my eyes currently. Like, we are just so happy to
My też się cieszymy.
Mhm.
have you here. Minecraft is so based on the community, and so to have a room filled with 5,000 people who have come up from all over the world, of all different ages. I think a baby registered, I heard. And I mean, then to parents and grandparents all in the same
Ja nie mogłem, bo ja mam szkołę. Ja jestem bardzo, bardzo, bardzo obowiązkowym człowiekiem. Musiałem
Tak, a
room
dostać jedynkę z
moi rodzice to jeszcze nie
celebrating a game
krzyżaków.
grają, więc...
that one man came up with. And we are just so excited to have you here.
Ja musiałem specjalnie zostać, bo żeby dostać jedynkę z krzyżaków.
This weekend is going to be awesome.
No.
Excited about this weekend?
Is anyone?
You know, I really expected that a crowd of 5,000 people would sound a little louder.
Tak.
Is anyone excited about this weekend? Okay, I'll go with that. So I hope a lot of you have already been able to visit the exhibit hall. We have amazing sponsors and exhibitors. I'm sure you guys were all looking through there. They have put in tons and tons of work. At the closing ceremony, we're going to go through and introduce you to them and give away tons of cool prizes.
Kiedy będzie można ściągnąć?
But today what we want to do is we want to celebrate the game of Minecraft.
Nie wiem, pewnie za pół godziny, tylko że się dopchasz, wiesz.
So as someone who came from within the community, I guess I didn't even introduce myself.
Sprawdzimy. W sumie co stracę?
I'm Lydia, the director of Fun at Mojang, <laughs> also known as Minecraft Chick.
Sprawdzając.
Last year, I did not ever think that all this would happen. So it's just really crazy when we're sitting in this room, and I can tell you being up on stage that so many people's
Dobra, nie da się dostać na Minecraft neta.
No, przy tylu ludziach.
lives have been changed through this game. And that's something that I can't even put into words how incredible that is. You're all sitting here, you're meeting friends
Długo się to będzie ciągnąć.
Tia.
from across the world that you've been talking to for months.
No przestań gadać i zajmijcie się czymś ważniejszym, to znaczy
Tak,
I'm walking through the hallways
pokazaniem wersji.
te różowe włosy o czymś świadczą.
and seeing people that literally last year we started playing Minecraft together, and I can't even believe that we're all in the same place.
A nie tu jakąś historię będziecie opisywać, jakieś niepotrzebne zaproszenia, jakieś tam wstępy.
So we are so, so, so excited to have you guys here.
Czy ona ma creepera na włosach?
Thank you for coming from across the country to celebrate Minecraft with us.
Mhm.
No chyba mordę creepera ma. No tak, fanka.
<laughs>
Now, as I mentioned, we have tons and tons of community members from all over, making videos, creating all this different content.
Fanka własnej gry, no coś pięknego.
And so I picked out one video that I just think is super impressive. And
Dobra, dobra, ale ja już chcę
Dobra, zaczyna się,
so now I would like to
Minecrafta.
zaczyna się może.
introduce Captain Sparklez.
O, o, o.
Coś się będzie się działo.
You got a much bigger applause than me.
Kloc!
That was very impressive. So he is going to introduce you.
Hi.
No, w miarę dobrze, tylko puśćcie to już.
How's everyone doing?
Okay, so my name is Jordan. I make a lot of YouTube videos that revolve around Minecraft, among other things. And around 2 or so months ago, I released a music video titled Revenge, along with the help of some other friends of mine. I guess some of you might have heard of it before. And so Lydia was kind enough to invite me up here and have it played for you. So it's based off of an Usher song called DJ Got Us Falling in Love. And, well, Revenge.
O, to jest dobre. Mój ulubiony kawałek.
Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight. Heads up, you hear a sound, turn around and look up. Total shock fills your body. Oh no, it's you again. I can never forget those eyes, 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 eyes. 'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal our stuff again. 'Cause baby tonight, you grab your big shovel and bolt again, bolt again.
Lol.
And run, run until it's done, done, until the sun comes up in the morning. 'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal our stuff again, stuff again. Just when you think you're safe, overhear some hissing from right behind, right, right behind. That's a nice life you have. Shame it's gotta end at this time, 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 time. Blows up, then your health bar drops and you could use a one-up. Get inside, don't be tardy. So now you're stuck in there, half a heart is left, but don't die, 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 die. 'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal our stuff again. 'Cause baby tonight, you grab your big shovel and bolt again, bolt again. And run, run until it's done, done, until the sun
No dobra, długo jeszcze.
No, w sumie to zapytałbym o to samo.
comes up in the morning. 'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal our stuff
Gdybym... O...
Creepers, you're mine.
again.
Haha. Dig up diamonds and craft them diamonds and make some armor.
W sumie to ja, wiesz co, sprawdzę, czy można już update'ować.
Get it, baby, go and forge that like you so MLG Pro.
No sprawdzę. Ja oglądam dalej.
The sword's made of diamonds, so come at me, bro. Huh. Training in your room under the torchlight, hone that form to get you ready for the big fight. Every single day and the whole night, creepers out prowling.
Chyba nie, bo strasznie długo się ładuje.
All right, look at me, look at you. Take my
Ściszę
No przy takim
revenge, that's what I'm
trochę, że...
skorku.
gonna do. I'm a warrior, baby. What else is new?
Cały czas mam logging in.
And my blade's gonna tear through you. Bring it.
The creeper's trying to steal all our stuff again.
Gather your stuff? Yeah, let's take back the world.
No kończ się, bo ja chcę update'a.
Grab your sword, armor, and gold.
<laughs>
It's on.
Take your revenge.
O Boże, jak tak wszystkie wideo jego będą pokazywać, to trochę potrwa.
No. Niestety, masz rację. O, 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 laga złapałem.
Ja nie, ja mam wszystko z full HD.
No znowu lag. Aha, chyba przez to, że mi się ten Minecraft cały czas loguje. Chociaż w sumie sam nie wiem.
Ale wideo to on ma fajne.
Mhm. Fajnie się glowstone świeci.
No.
Dobra, teraz będzie można już ściągnąć grę.
Teraz musi być. Musi być.
Pokażcie, nie wiem, jakieś tam coś z gry, co nowego jest, jakiś tam...
And the craziest part about that to me is that that's one of hundreds and thousands of videos that are put out on YouTube that are absolutely incredible.
Minecraft Beta 1.8.1 jeszcze.
Just it.
No lol, ale się ścina, no.
Hi, Mom. Hi, Dad. I hope you're having a great time in Florida.
Dobra, make some noise, make some noise.
No, but the community around Minecraft is what makes it so important. And beyond that, it's all of a sudden Minecraft is scoping into social changes.
No dobra, więc Minecraft jak Minecraft. Jak się pojawi wersja, to wrócimy.
And that's something that we're really proud of. We have Minecraft teacher who's
Żegnamy się z wami z tej strony
Na krótką chwilę.
here, and he's working on all of these education projects.
Bezimienny 5 i
Chiro V3.
And it's just absolutely amazing that all of a sudden all these students are in classes
2. <laughs> No dobra, więc zapraszam na nasze
Nie, nie 2.
using their favorite game in order to learn.
kanały Bezimienny 5 i chiro V2.
I'm sorry, kids, don't listen. You can learn using Minecraft, but
V3.
I żegnamy się chwilowo aż do update'a.
parents, don't tell them. Other things I want to mention are we'll be having some huge general sessions like this.
Wracamy ponownie po krótkiej przerwie, by przedstawić kolejnego uczestnika naszej konwersacji, którym jest...
Today we'll be having the Mojang team is going to be showing scrolls and
Przedstaw się, proszę.
Wintercrafter!
Cobalt, and we'll also be doing Q&A today, I believe at 4.
Tak, Wintercrafter! Człowiek, który nagrywał Risena razem ze mną. Tak! Aplauz dla niego, proszę.
And then we'll also, tomorrow, we'll have Yogscast is here, and they're going to do a session.
Zapraszam na moją stronę www.wintergames.xa.pl. Link będzie
Reklamy są tutaj surowo karane. Żegnamy.
And then tomorrow afternoon, we're going to do a developers panel with Mojang team, and they're going to show you all the different things that they do behind the scenes, which is awesome.
Zapraszamy ponownie za chwilkę, kiedy to może uda wreszcie się zupdate'ować grę do wersji 1.0.
So those will be in this room, and then all of the other
Bo kiedy skończę gadać.
Tak.
a nie 1.9 albo 2?
panels will be up on the third floor all over that you'll be able to go to.
Nie.
Please invite.
To
We're going to have C4
Tak!
Cicho bądź.
team's going to be doing music at the party.
Czekajcie, co wy teraz macie?
Oh, yeah.
Za cicho bądź, to noc jest.
So that will be super awesome to hear him.
Nie.
And then we'll also be just, everybody will be hanging out.
Momencik, coś ci chyba się...
The Mojang team will be there doing autographs, so we'll be doing that.
Czekaj, bo ja chyba mam lagi.
I think we've got, what, 16 million registered Minecraft users.
Dobra, wróciłem już po lagach, tylko że teraz mam czarnego screena.
And if you think about that, I mean, if you look around, there's 5,000 of you here, which means there's about another 15,995,000 out there.
Ej, no co jest? Ja, dobra.
And I mean, think about that. It's phenomenal. I mean, what Notch and the team have done is just absolutely incredible.
Oczywiście koszulka z Minecraftem, no bo jak żeby inaczej.
So, we at Microsoft, we're so excited to have play this phenomenal game.
Lol, komentarze na żywo. Porno, porno, albo hentai.
I mean, it's really become a part of our culture these days.
Spoko.
And so, I just want to say that, we love you guys, the community. We've had a lot of questions, and we're really listening to what you guys want. And we're just not talking about a whole lot yet, but I'm very proud.
Dobra, już nie przedłużając, wrócimy przy update'cie. Pa, pa.
Bo ona gada, kto jeden człowiek stworzył tą grę.
I think we need to do better than that.
No jeszcze nie.
No, Notch, Notch.
I think we need to chant to get him on stage.
Ej, więcej ich matka nie miała.
Notch. Stop. Stop.
<laughs>
Czekaj, czekaj, bo Notch!
Teraz będzie noc.
Lol, jaki bęben. Ona ma wielkie biodra, on ma wielki brzuch, razem tworzą cyborga.
Dobra, jest, teraz, teraz, teraz.
Dzień dobry. Ładny zarost.
Teraz będzie, teraz będzie.
No tak.
<laughs>
Hello. I'm Lindsay Lohan, nie.
Shut up!
Shut the fuck up.
Jest noc, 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 noc.
Dobra, dzieci, przestańcie klaskać, ja chcę Notcha.
Noc, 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 noc.
Jego broda. Ty dopiero przy tym jesteś, Mat.
Jest noc.
Jak krzyczą Notch?
Jest noc.
A to ja jestem najbardziej do przodu, później jest Dawid, a później jest... I patrz, tam jest tabliczka Activate Minecraft, trzeba ją pociągnąć.
No.
Dobra, będzie teraz. Będzie teraz, uwaga.
Zlagowało się, cicho.
Cicho, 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 cicho.
Well, would you like to hear him talk?
Du, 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 du.
Okay, so Notch, how does this feel to you right now?
Notch powiedział suchara, lol.
Tak? Kiedy?
No, przed chwilą.
Pressure, yeah. It's very overwhelming.
A teraz dopiero mu.
I mean, the reason I started working on Minecraft and kept working on it was because of people playing it.
No. Activate Minecraft.
And it's the reason we started the company, because there are fans. And now we have like 5,000 people here just
Zaraz pociągnę dźwignię i będzie Minecraft. Gotowe.
Ale nie dla ciebie.
Gotowe się.
for Minecraft, and that's...
No, no.
Chyba że ci prześlemy po prostu plik Minecraft Jar, nie?
No, to by było lepsze.
Se po prostu wiesz. Zcheatujesz grę.
Oh, thank you. Thanks, Mom.
No.
And I've always been kind of open with what I've been doing, and I'm on Twitter all the time and just talking and giving a chance to talk about you.
No, czy dawaj Minecrafta.
No właśnie.
A to ja już wolę tur.
So I'm very grateful you're here.
On jeszcze będzie mówił tyle samo, co ona.
No zamknij się, różowa pipo.
<laughs> To ty jesteś naprawdę do przodu.
So I know there's
Czekajcie,
Nie.
Like professional game developer, I decided I wanted to do it on my
refresh. No, jaki noob ukłamał mnie, no.
Nie
own.
Nie dają jeszcze.
A mi się refreshuje jeszcze.
żartuję, nie.
Like some project I wanted to do, which was
Jak grozić będzie wychodzić 4.
Lol, chciałem narysować węża, a narysowali mi dwie postaci, które jadą na sobie.
then I saw Infiniminer. Well, let's just make it first person instead.
Pewnie Spider Skeleton czy coś.
So originally you would have like a bunch of little guys
<laughs>
<laughs>
resources.
Spider Room, Spider Room.
Do it yourself. Yeah, so I just started developing it and talking about it on
Spider, spider, spider.
Czekaj, ja szkicuję sobie notcha.
forums, like forums, in the community.
Tutaj taki zarys perfidny.
Tak.
And after a while, I decided to
Policzki takie wybałuszone.
Będzie, będzie, zaraz będzie.
start charging for the game. You didn't actually get anything for buying the game except like I said thank you.
No, kupowanie, tak, już widzę, jak to kupił.
And the game just kept growing from there. And yeah, about a year ago, or a year and a half ago, we had the first Minecon actually.
No szybciej, ja nie mam czasu.
So this is
Dobra, on zaczął mówić o pierwszym Minecrafcie.
Ja chcę jeszcze kolację zjeść.
the first one was in Bellevue and was like 80 people in the park.
Załamałem się. On zaczął mówić o pierwszym Minecrafcie, pierwszej wersji.
<laughs> Narysowałem
Ja
Someone
notcha. Jeszcze taki gruby.
<laughs> Wyślij.
in the community organized that, so I'm very grateful for that.
Zeskanuj i wyślij.
And then we talked about perhaps doing it again.
Lepiej nie.
And I said, well, Vegas, I love Vegas.
Ja to puszczę na kamerce.
Nie możesz na multikamerce.
Mogę.
So
Możesz?
I can.
So tell us who worked on the actual game of Minecraft, because I introduced all the guys who worked on, who are
Zamknij się i dawać Minecrafta, bo ja bardzo chcę.
No różowa babo, przestań.
working on it, but tell them a little bit of who worked on the actual game itself, since that's what we're here to celebrate.
Różowa baba z creeperem mnie wkurza.
yeah, so originally it was just me. Then I met C418 through the TIGSource forum,
Skąd wiesz, że to?
Wiesz, że najwięcej graczy w Minecrafta to Polacy?
and he's been doing like,
Bo w Polsce jest najwięcej dzieci w wieku 5 do 10 lat.
If you can't see him, he's jumping up and down in the second row.
so he's been doing all the music and I think most of the sound effects by now.
No przestań, notch.
He's doing a really good job, and he's going to be playing
Znaczy narysuję tu teraz różową babę.
um,
Takie oko, drugie mniejsze, taki zes.
<laughs>
Tutaj zes.
he's really talented.
Ty to naprawdę
And
Taki zes.
sobie zawsze potrafisz zajęcie znaleźć.
after once we started Mojang, we hired Jens,
Takie włosy.
<laughs>
Taki krzywy uśmiech.
developer for Snow. But he kind of wanted to do Minecraft, so I let him do that.
I Creeper.
And ever since then, Minecraft is basically mine and Jens's kind of, which is really cool.
Tak, a za nią będzie taki krzywy creeper.
So he's sitting right there.
O. Dobra, teraz już na serio wrócimy z update'em. <laughs> Ja to chyba nagram.
Tak.
Ciociu, ale on ma paczkę, on ma paczkę.
Z Minecraftem!
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Zamknij się.
Tak, chyba będzie premiera.
Tam jest 1000 gift code'ów!
No zamknąć się.
Ty też.
Tak.
1-0! Dawać.
Zaczyna się, zaczyna się.
No zacięło się, <laughs> lol, teraz.
Zamknij się, u mnie nie, zamknijcie się.
Final version!
Ej, zobacz, czy już jest.
Moment. A, moje oczy, muszę zobaczyć.
Will it look like? Will it free your spell?
Otwiera to!
Who knows these things? I know these things.
LOL.
I am now going to open the box.
1-0!
Ladies and gentlemen, I present to you
Klocki Lego?
Co to jest?
Minecraft 1.0!
<laughs>
Behold the future.
No to nas zagiął.
No. I mi się ścięło.
LOL, Game Testing Dungeon.
I have brought Minecraft in out of in the game testing dungeon.
To mi się ścięło i to porządnie.
A mi nie.
Public Demo.
They are not working for me anymore. They've been fired. Who cares if they don't like my version?
Gościu wpadł do ludzi i wysypał tego.
Let's see what the public
Klocki Lego.
Nie spoileruj mi!
thinks. Build the ultimate creation.
<laughs>
Zacięło mi się.
Gościu się buduje na asfalcie.
The castle before the sun goes down. Build a castle for Lord Notch. <laughs> Build, build, build my beautiful empire. Whatever you wish. Anything your imagination can tell. Yes, yes.
You need to pick up your stuff and you need to go.
The perfect creation is for you.
You need to go because first of all, you didn't ask for permission.
Huh?
Jak wygram drugiego gift code'a, to zaniosę mojej wychowawczyni.
It's a gift for you.
Ja,
Zobaczmy.
Why are you
dlaczego niby?
Żeby mi usprawiedliwiła jedną nieobecną godzinę w poniedziałek.
crying? Notch's empire is crumbling. Mojang Industry is no more.
Ja wiem, ja to zaspamuję CS-a.
It is madhouse.
Dlaczego?
A, nieważne już.
Dlaczego? No kurde, po co to ma? Dedicated to Robo, we will never forget you.
Next. Dobra, dziękuję. Wszystko widać już nareszcie. Znaczy ja chcę...
Ej, już chyba Minecraft.
Super grateful to the Mega 64 guys for making that awesome video.
No nie, miałem cały czas logging in.
Now I'm going to have the entire Mojang team come up on stage, and we're going to set
Spróbuj się zalogować. Ty przecież też masz premium.
Może oni specjalnie wyłączyli.
the moment you've all been waiting for. So
Nie wiem, ale ty przecież też masz premium.
Sprawdzam. Loguję się.
again, on behalf of the entire team, we are so
Nie da się.
Skąd wiesz?
thankful that you guys traveled from all over literally the
Nie da. No nie, nie da się zalogować.
W sensie, co się dzieje?
world, people from all different countries here celebrating with us, to be part of the official
Au! No nie da się. You can't login.
To chodzi o to, że nie można w ogóle się zalogować?
release. And we are so grateful and absolutely humbled that you would come all this way for this game that
Tak. Ale do klienta.
Ale z powodu przeciążenia serwera, czy ogółem się nie da zalogować?
this team has been working on. We're excited to show you Scrolls.
Nie wiem, nie mam tego napisane.
Anybody excited to see Scrolls?
To ja teraz.
Con to Minecraft net.
We're excited to show you our first first game we're publishing, which is Cobalt.
Jest! Połączyłem się, zalogowałem się.
Dlaczego ja nie?
Co?
Ale nie ma update'a
Anybody excited?
Widzę 1.9,
jeszcze.
To Mati może najlepiej sprawdzić.
zapisuję, załączę nagrywaj.
Jakim cudem ty wlazłeś, skoro ja nie mogę?
Matiś.
Nagrywaj, nagrywaj.
No bo ty po prostu...
O, otwiera!
Zaczynaj nagrywaj.
Od jak odpali, to będzie Minecraft już.
Notch is going to... Wait, wait, hold on.
Nagrywamy.
Where are you going?
No to powracamy z
Where are you going to?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Z Exam Challenges.
Lol, lol, lol.
1.0.
Okay.
Wajchę, wajchę, wajchę
Notch is going to
Bajkę przeklęta!
przekręca.
Bajka
Czekaj.
officially release Minecraft.
przeklęta! Bajka przeklęta!
Wajchę przekręca.
Aha. A nie przeciąga?
Ty obciągasz.
Dobra. Dobra, daję, nagrywaj, nagrywaj to.
Nie umiem! Wyłączył mi się fraps! Nie umiem nacisnąć!
O!
Dobra, 3, 2,
2, 1.
1, 0 i pół zera, ćwierć trójki, 8 pięćdziesiątki,
2, 2, 2, 2, 2, 2, 1.
Czekaj, muzyka leci.
Będzie, uwaga, uwaga, następuje premiera Minecrafta 1.0.
1, 9.
O nazwie niepewności.
Czekaj, czekaj.
I już.
U ciebie dopiero teraz ta muzyka jest, Mati? Dał to, zrobił to. Woo!
Tak, zrobił to. I wszyscy tańczą, super,
U mnie nie, u mnie się zlaczyło.
He did it.
juju.
He did it.
Dobra, ej, wchodźcie teraz, logujcie się, logujcie się.
Nie?
Jest! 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 Z gry! Tak, ludzie, wreszcie widok z gry.
Zmieniamy.
No a jak?
Kto ma ten serwer? Co się zmieniło w opcjach? V, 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 Field of View.
Minecraft.
Zostawmy może taki.
Dobra,
And we were actually very
Difficult hard na początek.
Ja się nie mogę nacieszyć tymi.
lucky that we got Notch himself here in the video.
Trzeba się nacieszyć tą grą, bo nie wiadomo, co to za gra jeszcze. To jest dopiero premiera, pierwszy raz w życiu widzimy tą grę.
So everybody here, enjoy.
No więc czas zacząć. Video settings.
Tak, a co w opcjach jest?
Partitions.
no, błagam.
Co to jest particles?
W sumie...
Prześlijcie, prześlijcie, prześlijcie.
Wyślij mu tam. Partitions to jest particles.
No, czekaj, mam mu wysłać cały... Mam mu
Spakuj mu to i wyślij. Spakuj mu to i wyślij. Dobra, a jak ja bym miał już ten serwer...
Ma nic więcej.
Gdzie laga mam?
W sumie, wiecie co, ja chyba nie odpalę teraz gry, bo po co wam pokazywać? No właśnie, nie będziemy teraz grać w Minecrafta. W sumie po pierwsze i tak będą lagi, bo ja hibernowałem laptopa przez bardzo długi czas.
No okej.
Tego nie chcę. Skyblocka mogę zademonstrować, ale nie lubię demonstrować. Ciekawe mody, o. Co się stało? Ciekawe mody chcę.
Co się stało?
Nie wiem, coś się stało. Okej, o, jakie lagi.
Coś... Dobra.
Jesteście?
Ja wysłałem. Odbierasz, odbierasz, ale leci szybko.
Świnka na start.
No, on
Świnka, ja mam... Ej, level pierwszy!
No wow.